W końcu tak naprawdę po wielu latach treningu udało się zakwalifikować na te igrzyska. Przeszliśmy ciężką drogę, jesteśmy teraz tutaj w Paryżu i chcemy się zaprezentować z jak najlepszej strony i dać siebie wszystko. Razem z Przemkiem jesteśmy zgranym teamem i ta współpraca jest i na lądzie, i w kajaku. Fajnie się dogadujemy, robimy swoją robotę, jesteśmy zgrani. Myślę, że to też procentuje, że jest takie flow między nami. Dla nas każdy start jest tak samo ważny, a myślę, że tutaj takiej presji czy paraliżującego strachu nie mamy. My po prostu kochamy trenować kajakarstwo i cieszymy się, bawimy każdą chwilą w kajaku i sprawia nam to mega dużo satysfakcji i po prostu cieszymy się chwilą i czerpiemy radość z procesu. Mamy swoje priorytety na te zawody i nie przeszkadza nam to, a wręcz przeciwnie, jesteśmy zadowoleni, że możemy tutaj na uboczu być w hotelu i mamy czystą głowę, mamy bardzo blisko do toru, tutaj jest bardzo spokojnie, dobra atmosfera, mamy też blisko sklep. Możemy sobie odpoczywać między treningami, te dojazdy aż tak nie męczą. Myślę, że przebywanie w wiosce jest fajne, bo byliśmy wczoraj zobaczyć, ale jeśli jesteśmy na zawodach i chcemy tutaj rywalizować i dać siebie wszystko, to warto zadbać o ten spokój.